Dzień dobry, witam serdecznie w nowym tygodniu, nowe możliwości. Dzień zaczynamy od dostawy do naszych klientów drewna, drewna sezonowanego. Tutaj akurat macie dąb, proszę zobaczyć, chcemy pokazać, jak to wygląda. U nas nie ma żadnych oszustw, wszystko jest idealnie tak, jak powinno być. To jest metr sześcienny, proszę bardzo, na palecie. Metr sześcienny, wiadomo, ułożenie na takiej palecie kosztuje, więc metr sześcienny takiego drewna będzie droższe niż luzem. Luzem możecie też oczywiście otrzymać, jest to szybsze, prostsze. Natomiast klienci, którzy chcą otrzymać właśnie w takiej postaci, nie ma żadnego problemu, jest to dla Was wygoda, dla nas niekoniecznie, ale czego się nie robi dla klientów, dla sprzedaży. Sprzedaż, sprzedaż jest ważna, jest najważniejsza w naszej branży, a jeszcze ważniejsze od sprzedaży jest jakość towaru, który ma być sprzedawany. A u nas ta jakość jest na najwyższym poziomie. To jest metr sześcienny drewna. Mamy tutaj akurat dąb, a w ofercie dąb, jesion, buk, grab, brzoza, bardzo wiele rodzajów, nie tylko na paletach, luzem jest taniej. Oczywiście wszystkie ceny macie na stronie. Strona jest przebudowywana, miała być już ukończona, natomiast są dodatkowe rozwiązania, które chcemy wprowadzić, dlatego to trwa informatykowi trochę dłużej. No ale ostatecznie będzie ona wyglądała perfekcyjnie, będziecie intuicyjnie po niej mogli sobie zakupić każdy towar, który mamy w ofercie. Towar oczywiście jest pierwsza klasa. U Dzimasa, w firmie Daimex. Nie mamy tu żadnej lipy. Zobaczcie sobie, jak wygląda u nas metr sześcienny drewna. Tak powinien wyglądać, zobaczcie. Nie ma tu żadnej przerwy, nie jest to porozrzucane byle jak, tylko poukładane tak jak powinno być do samego końca. To jest właśnie metr sześcienny drzewa od Daimex, który możecie zakupić telefonicznie przez sklep, dzwoniąc do mnie, do nas pod numer sześćset sześćdziesiąt cztery siedemset pięć siedemset. No i co? Wybierając u nas zakupy, towar, robicie, myślę, że bardzo dobro, bardzo dobrze, ponieważ towar u nas zawsze musi być pierwsza klasa i tego się trzymamy. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć!